Bankier z Hongkongu oskarżony o zabójstwo dwóch kobiet. dwudziestodziewięcioletni mężczyzna z Wielkiej Brytanii został aresztowany w sobotę rano po tym, jak policja znalazła poćwiartowane zwłoki w jego apartamencie w Wan Chai. Ofiary były prostytutkami. Jedna z nich była zapakowana w walizkę, która leżała na balkonie apartamentu od kilku dni. Poćwiartowane ciało należało do dwudziestopięcioletniej Indonezyjki. Druga ofiara to trzydziestoletnia kobieta z Filipin. Jej ciało z wieloma ranami pozostawionymi przez nóż zostało znalezione w przedpokoju. Policja znalazła także wibratory, nóż i małą ilość kokainy w mieszkaniu mężczyzny. Wśród znalezionych przedmiotów znajdował się też telefon z nagraniami wideo i tysiącami zdjęć ciał. Przed jego aresztowaniem Jutting był widziany, jak wchodzi do budynku z kobietą. O trzeciej czterdzieści dwa w nocy sam zadzwonił na policję. Posiedzenie sądu odbędzie się dziesiątego listopada. Ten absolwent uniwersytetu w Cambridge zrezygnował z pracy tydzień przed zatrzymaniem.